Uderzony jak w domu, prawy, zostawiasz, chodzisz. Ho, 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 ho. Ułożysz się, lewy prosty. Raz, tu przyłożenie, bam! Czołowo. Jak nie umiem, to bliżej podejdę. Podejdę bliżej, to raz! Raz. Ułożysz się. No to był cios. I chodzę. I chodzę. Ta technika, tu nie technika. Raz.
Wtedy się jak śniegu nie było sucho, jechałem 14 dni, tak, kurwa.
To, chodzę, chodzę.
Więcej nie wyjadę, mówię, w zimie to co innego, wiesz.
Raz. To mi chodzi.
Mieliśmy ze Stanów to Toyota ona chyba 3-litrowa.
Tak, tak, czas, koncentracja.
Pierdolę.
On po naciskania gazu schodzi w dół.
Przyłożenie.
Ale to u niego to jest ten szok taki, wiesz, on nie wie, jak się zachować. Później wraca z powrotem.
Najpierw się trzęsie, później.
Chodzę.
Myśmy jeszcze przed nami to iść do Krakowa, to gość wyzwania, mówi, niemożliwe, kurwa, przecież.
No to jest dynamit.
I zagazował to.
No, nie miał wyjścia.
Nie
Przemieszczam się. O, tak, ułoży się tu, podaję piłkę, raz.
Nie wiem. Popatrz, ponad 5 zł też, ale powiem ci, milionów kurwa rocznie.
Poczekam, uprzodem zamiast. Chodzę, chodzę, kiedy chcesz.
Kilka milionów rocznie na miasto przypadłem, daj spokój.
O to.
Średnio przeciętny Kowalski traci 3000.
A, czarny. Dobrze, dobrze.
Rocznie. No to kurwa.
A.
Miesięcznie, a nie jednego. Wczoraj do
Przemieszczam się, przemieszczam się.
piątek wyjechał z Magnolii.
Tu! To, chodzę, chodzę, chodzę.
Poszedłem po 40 minutach.
Garda.
Słuchaj, wczoraj? Ja nie, przedwczoraj jechałem do siebie do domu.
No to garda, to To, czas. Ułoży się już, pójdziesz, pójdziesz, cztery, prawo. Mało, to, takie do uderzenia. Chodź, chodź,
Kręć tam,
to. Tak, chodzę, chodzę, tak, chodzisz, chodzisz. Bocznie, bocznie, tak, tu. Tak, bocznie, bocznie, tu. Tak, chodzę, chodzę, tu. Tak. Chodzę, chodzę, cyk, tu, cyk. Tu zejście w lewy. Wejście, to zejście w lewy. Wejście, to zejście w lewy. Prawy. Prawo. To jest taki ruch. Optymalnie. Jak on się całym czuciem spod nogi.
O. I dynamiki. Przechodzę, hop, raz, tu, hop, przechodzę, chodzę, cały czas nogi chodzą, chodzą, raz, chodzę, ale ręce się układają do tego, żeby nie cały czas w jednym konfiguracji, ręce cały czas tworzą różne konfiguracje. O, tu, podejść, unik, przyspieszenie. Brawo, to jest dynamika. Przemieszczam się. Przemieszczam się. Teraz tak, już mam na uszach. Nie, że cały czas tak chodzę. Hop i schodzę bokiem. Bliżej kontaktu. Bliżej kontaktu ręce na bokiem. Już mówię. Punkt przyłożenia optymalnie. To jest takie uderzenie. Za każdym razem punkt. Przechodzisz, w pewnym momencie obniżasz się i się. Przechodzisz, obniżasz się. O co to? Przechodzisz. Tak. I znowu. Tak jest. Tak. Tak, przechodzisz, przechodzisz, obniżasz się. Tak, obniżyć się, wyjść. Tak. No i dostał, dostał. Tu i dostał się. To jest to, nogą. Tak. Jest, jest, jest. To jest to, idealnie. To, tak. Jedziemy. Brawo, o czoło i już. Brawo, brawo, jest punkt, dobrze. To, no! Całym czołem nie zrywać. Całą masą, izometria. Napięcie i wyzwolenie energii. Brawo, proszę. Lewy się, prawy, prawy się. Jedziemy. Tak bocznie chodzimy. To. Tak, brawo, brawo. Tak jest, nogi usta. Jest idealnie. Tak, brawo, chodzimy. To, super. Jest to, tak. Tak, brawo. Jest, jest, jest. Tak, znowu do góry. Bije się. O to. Tak. O, prawa strona idzie. O, brawo, ostatni. O to. Brawo, idealnie. Tak, ja ci jeszcze ten punkt, no jakbyś punktowo. Podłapać kontakt właściwy do dynamiki. Szczególnie punkt przyłożenia. Raz, zrywać. 2, 3. Lewy mocny, garda, obniżenie, prawy hak.
Pięć tego, pięć odwrotnie. To, raz, hop. Schodzisz. To, chodzisz, chodzisz. O, to raz, dwa. To. Raz, to. Tak, garda. To mi chodzi, to. Tak, to samo prawy. Chodzimy, chodzimy, chodzimy. Prawy prosty, lewy tak. Garda. Po prawy. Chodzisz, nie robisz przed bliżej, chodzisz, pak! Tak z otwartej gardy, prawy, prawy, tak, garda. To, i obniżenie. I już. To, garda później. Dwa. To, taki wciągający, dwa. To, sygnalizowany, z nicości, raz. Tak.
Boleć może, tak? Nie?
Tak, poprawiamy. Już na punkt przyłożenia tutaj, ten tu, to, tu, to. Optymalnie. Brawo, brawo. Bliskość i energia. Musisz czuć tą energię, którą... No, ona odbija się. Jak jest energia dynamicznie uderzony. Cios. Trening dynamiki. Koncentracji. Chodzisz, chodzisz, chodzisz. Raz, dwa, trzy. Chodzisz bokiem, bokiem. Raz, dwa, trzy. Prawy, tak.
Nie, to pokazuję, dobra.
Pomału. Chodzę, chodzę. Raz, dwa, trzy. Chodzisz, chodzisz, skoczysz. To, chodzę, chodzę. To, raz. Raz, dwa, trzy, tak. Dynamika. Raz, dwa. To, raz, dwa. Rozhaczyć. To. Raz, dwa. Zaskoczyć ten lewy. A tu prawy, to, hop, dwa, zgarnij. Widzisz? To, żeby nie odbierać się na siebie. To, nie wychylać się, siadamy do tyłu. Raz, dwa, tak, chodzę i już tu, tu. Tak, chodzę, chodzę, tu, tu. Tu, tu, to. To. Tak, hop, hop, to, hop. Tak, wyczekaj, wyczekaj. Wyczekaj, hop, hop, to, hop. To, hop. Tak, nie, tu, hop. To, w kontakcie, tak. I odchodzący, dwa, klasycznie. Tak, odchodzący. Tak, brawo. Ładnie. To, tak. Tak. Tak, o to. Tak, nogi czuje. Tak.
O to, odpycham. Swoboda. Tak. O to, więcej czas. O to, hop. Tu, o, widzisz, o. O, widzisz, o. Tu, hop. O, widzisz? Tak samo jak ten przeciwnik, ten Francuz. Chodził, a ryzykował troszeczkę. Tu był to i to, widzisz? Chodził, odchodził tu, widzisz? Odchodził cyk. Idealnie go wyłapywał. Ty masz też te techniki praktyczne, że umiesz odchodzić i tego. Oczywiście, można powiedzieć, że zawsze jest bezpiecznie schodzić wglebiony, ale przestrzelony cios bez ryzyka nie ma zwycięstw. Trzeba elementy ryzyka mieć. Przywiąż prawo, zostaw jak lewej przywiąż. Chodzisz, mocny lewy prosty garda. Tak, ale gardy nie było. O to mi chodzi, raz, dwa! Siła, raz, dwa, tak. Tu, raz, dwa, tak. Tak, raz, dwa. Tak. No to wybrać, nie było masy. No to chodzę i o, raz, dwa, tak, raz, dwa. Tak, raz, dwa. Ładnie, chodzisz, chodzisz, raz, dwa, garda. Garda, garda, nos. Raz, dwa, o to. Raz, dwa, o to. Raz, odbiłeś, dwa. Prostujesz go, raz. Tu prostujesz go. Raz, prostujesz. Raz, dwa, prostujesz. Nie ma. Raz i z boku bije. Taka siła koncentracji. To ma sens. I ostatnia. Czwarta, tak? Podejdź, dobrze, przemieszczamy się nieczołowo. Tak, to są ciosy, człowiek. I wypróg, raz, tak, chodzę, chodzę, wyjść, wyrzuć. No to, ten noga, raz, znowu wychodzisz. No to, chodzisz, chodzisz, druga strona, wyjście nogą, raz, dwa, obniżyć się później, garda, raz, to jest to, wyrzutka. No to, chodzimy, wyrzutka z niskości, raz, tak, i obniżyć się z gardą, wyrzutka, obniżyć się z gardą, wyrzutka, raz, tak, wyrzutka, raz, tak, chodzę, wyrzutka, tak. Rozluźniam się, już swoboda, raz, raz, luźno, już go. Tak jest, swoboda. Tak jest, luz. Od razu luz robimy. Tak, chodzenie, chodzenie. Cyk. Tak, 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 swoboda. Łapiemy, oj, nie, nie, ręce. Ja nie poruszam, tak, hop, hop. To jest to, swoboda. Tak. To jest to, swoboda. Tak, szybko. Tak, płynność. Ładnie. I przerywnik, przerywnik, chodzić. Tak, swoboda, tu, hop, hop.
Tak jest, swoboda tu. Tak, swoboda. Kontakt ze mną. Tak, szybciutko. Tak. Ładnie. To. Tak. To. Tu, hop. Chodzimy, chodzimy. Druga strona, raz. Tylko to. To, nakręcimy kołowanie. Tak, hop. Tak. Oto to. Oto to, hop, hop. Tak, brawo, swoboda. Ładnie. Tak jest, płynie. Ładnie. Czas, to jest swoboda. Oto to, tak. Ładnie wczucie. Tak, swoboda. Chodzisz, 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 chodzisz i zadajesz. Chodzisz, chodzisz, zadajesz. Brawo, chodzisz, chodzisz i sobie zadajesz. Oto to chodzisz, oto to, zrób, proszę zadajemy. Brawo. Hop, hop. Nie obniżaj się za Tak, swoboda. Tak. I znowu hop, łapamy się. Tak, oto to, tak, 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 hop, tak. To, tak, żubem. Brawo, to, hop, ładnie. Tak. Dynamika, to, tak. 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 I podnosi, raz, cały czas zasięg. Poza, poza. Tak, brawo. To jest to, hop. Ładnie. Czas, brawo. Wystarczy.